To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu!
Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij!
Szybko!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć!
Cześć!
To my!
To my, Tosia i Tymek! <laughs> Przyszedł do nas Antek.
Chodźcie!
Wierciołek na wycieczce.
A oto wierciołek!
Wow, ale ekstra!
Ekstra!
Antku, jeśli usiądziesz spokojnie na kanapie, to ci go podam.
Oprzyj się dobrze i kolana razem.
Kolana razem, aha!
Świetnie, idealna pozycja. Wierciołku, to jest Antek. Będzie się tobą opiekował. Proszę bardzo, pogłaskaj go delikatnie.
Ups.
Ups! Nie wszystkie króliczki lubią, jak się je podnosi i głaszcze, ale wierciołek chyba lubi.
Hej, wierciołku.
Chyba cię polubił.
O. Chciałbym mieć króliczka.
Wierciołek powinien mieć jakiegoś kolegę.
O, jesteś taki milutki. A!
Co się stało?
Wierciołek mnie podrapał, patrzcie.
O,
Nie chcę go już więcej trzymać.
mogę zobaczyć? To tylko małe zadrapanie. Zawołam mamusię. Mamo!
Jesteś bardzo dzielny, Antku.
Jak twoja ręka?
Cała podrapana.
O, niedługo będzie lepiej.
Myślałam, że wierciołek mnie lubi.
Bo lubi.
To był tylko mały wypadek. Podaj mi proszę plaster, Tosiu.
Mamusia powiedziała, że wierciołek może nie lubić już podnoszenia. Um, zerwałem trochę liści mlecza dla wierciołka.
O, bardzo dobrze, Tymku. Chyba będę... Dziękuję, Tosiu. Chyba będę musiała zerknąć na pazurki wierciołka. Chyba trzeba je obciąć.
Proszę, czy mogę popatrzeć, jak je obcinasz?
I ja nie wiem, jak się obcina pazurki króliczkom, Tosiu, więc nie. Chyba będziemy musieli zabrać wierciołka do weterynarza. Proszę, Antku, skończone. Chciałbyś teraz nakarmić wierciołka?
Nie, dziękuję. Chciałbym już wrócić do domu.
Przykro mi, że wierciołek cię podrapał.
Nie szkodzi, przecież nie chciał.
Spójrz, wierciołku, zobacz, co dla ciebie mamy. Zaraz po tym, jak Antek poszedł do domu, mamusia zadzwoniła do weterynarza.
Dobrze, bardzo pani dziękuję. Do usłyszenia.
Ło, pazurki wierciołka naprawdę urosły.
Dobre wieści! Umówiłam wierciołka na dziś do weterynarza. Pojedziemy autobusem, dobrze?
O, wierciołek jeszcze nigdy nie jechał autobusem.
Nic mu nie będzie. Nie mogę tylko znaleźć jego klatki.
Ja wiem, gdzie ona jest.
Naprawdę?
Króliczku, chciałbym ci tylko powiedzieć, że autobus nie jest straszny. Czasami tylko trochę hałasuje. Coś jak mam, mam, mm.
Podnoś go bardzo delikatnie, Tymku.
I powiem ci, że czasami też może trochę, ale nie mocno, kołysać i trząść. Wiju, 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 wiju. Potem wszyscy ludzie wysiadają na przystanku i autobus wtedy... Au! Wierciołku! Au! Mm. Mamo! Wierciołek mnie podrapał!
Oj, Tymku. No dobrze. Chodź, wierciołku. Rana już oczyszczona.
Mamusia oczyściła mi ranę, nałożyła trochę antyseptycznego kremu i założyła plaster.
Wklejamy plasterek. Dziękuję, mamusiu. Wiesz, gdyby wierciołek umiał mówić, to by cię przeprosił.
Wiem, ale już nie chcę więcej brać wierciołka na ręce.
Ale weźmiesz, jak tylko obetniemy mu pazurki. O, zaraz mamy autobus. Włożysz go do klatki, a ja posprzątam.
Tosia włoży go za mnie do klatki, mamusiu.
No dobrze, idź, niech Tosia ci pomoże, a ja tu ogarnę.
Tosiu! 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 Wierciołek mnie podrapał, spójrz!
Ojej.
Musisz włożyć go do klatki.
Dobrze. Wierciołku! Króliczku, gdzie jesteś?
Gdzie jesteś? Halo? Wierciołku? Wierciołek zna wszystkie zakamarki w naszym salonie.
Jesteś tu? I w kuchni. Mamusia mówi, że to ważne, żeby sobie czasami trochę powędrował po domu i ogrodzie. Musi ćwiczyć.
Tutaj jest!
Je trawę.
Nie, je liście mlecza. To jego ulubione danie.
O! Chodź, wierciołku, pora wsadzić cię do klatki.
No chodź. Będziesz musiała go podnieść.
Nie, mnie też może podrapać.
Chodź, wierciołku. Nie chcę wcale wejść do klatki.
Och, czy możesz go wziąć, proszę?
Nie, nie chcę, żeby mnie znowu podrapał. Chodź, wierciołku.
Oj, no chodź.
Czekaj! Wiem, co zrobić, żeby wierciołek sam wszedł do klatki.
Co?
Co ty robisz, Tymek?
Zrywam trochę liści mlecza. Spójrz, położę jeden tutaj, drugi tutaj. Ty możesz wziąć te.
O, dziękuję.
Jeden tu i jeden tu.
A, rozumiem! Zrobiliśmy ci smaczną ścieżkę z liści mlecza, wierciołku. Włożę jeden do klatki. Chodź, Tymek, schowamy się.
Wierciołku,
Spójrz.
wierciołku.
Spójrz, on... Tak!
Idzie po śladach liści. Wierciołku. Patrz, idzie.
Tak, tak, chyba tak. Chodź. Wierciołku. Hurra!
Cii.
Udało się!
Udało się!
O, jesteś takim sprytnym króliczkiem. Podążałeś za śladami.
O! Udało wam się wsadzić wierciołka do klatki. Kto go przeniósł?
Nikt. Zrobiliśmy ścieżkę z liści mlecza i wierciołek sam wszedł do klatki. To bardzo sprytny króliczek.
Tak bardzo.
Wiem. Jak tylko wrócimy od weterynarza, będziecie mogli go wyjąć i się pobawić.
Nie chcę już więcej go brać na ręce.
On drapie.
Tosiu, Tymku, kiedy tylko wierciołek będzie miał obcięte paznokcie, to będziecie mogli go brać na ręce i opiekować się nim jak zawsze. Obiecuję. Dobra, kto zatrzyma autobus?
Ja!
Ja!
<laughs> Chodź, wierciołku, jedziemy na wycieczkę.
Nie zapomnij o wierciołku!
Spokojnie, mam go. Zaczekaj na mnie, Tosiu, otworzysz mi drzwi?
Dobrze.
Dziękuję. Witaj w domu, wierciołku. Byłeś bardzo dzielny u weterynarza. No chodź, wyciągnę cię stamtąd.
Wróciliśmy. Wierciołek był w autobusie bardzo grzeczny.
A u weterynarza, kiedy miał obcinane pazurki, siedział spokojnie.
Nadal może drapać, ale teraz tylko troszeczkę.
Widzicie? Ma ładne, krótkie pazurki.
O, tak.
Prawda? Tymek, może go weźmiesz? Proszę bardzo. Musicie wziąć niedługo drugiego króliczka, żeby wierciołek miał towarzystwo.
Cześć, kochany wierciołku. Przepraszam, że nie chciałem cię wcześniej trzymać, ale teraz już chcę. Wiem, że już mnie więcej nie podrapiesz. Prawda, mój kochany króliczku?
<laughs> A następnym razem zabierzemy cię do weterynarza wcześniej.
Wtedy mamusia powiedziała: Wierciołek to bardzo szczęśliwy króliczek.
Wierciołek to bardzo szczęśliwy króliczek.
Wierciołek to bardzo szczęśliwy króliczek, kochani. Nie dość, że wy się nim opiekujecie, to jeszcze na podwieczorek dostanie liście mlecza.
O, super!
O, o, Tosiu, i to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Chcesz go teraz potrzymać? Byłoby na tyle.
Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj zabraliśmy wierciołka do weterynarza. Pamiętacie, co daliśmy mu do jedzenia przed podróżą?
Czy to były liście mlecza?
Czy może marchewka?
Odpowiedź znajduje się za elementem układanki. Spójrzcie! Prawidłowa odpowiedź to liście mlecza.
Zobaczcie!
Wiem, co zrobić, żeby wierciołek sam wszedł do klatki.
Co? Co ty robisz, Tymek?
Zrywam trochę liści mlecza. Spójrz, położę jeden tutaj, drugi tutaj. Ty możesz wziąć te.
O, dziękuję.
Jeden tu i jeden tu.
A, rozumiem! Zrobiliśmy ci smaczną ścieżkę z liści mlecza, wierciołku. Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
E H X.